Cześć, z tej strony Arpe, a dokładnie to Arkadiusz Pasternak. Dzisiaj, dzisiejszy filmik jest wyjątkowy, ponieważ jest to konkurs. Konkurs związany z kontem do gry United Eleven. Mam do zaoferowania, chcę komuś po prostu podarować. No i zrobimy sobie losowanie. Kilka zadam pytań. Ten, kto oczywiście udzieli poprawnych odpowiedzi, prześle mi to do soboty, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć od dnia dzisiejszego dnia po prostu opublikowania tego filmiku. Prześlę mi wiadomości na forum w formie obojętnie myślników, punktów, po prostu żeby były odpowiedzi na, na pytania, które Wam właśnie teraz zadam. No i oczywiście do wygrania jest to oto konto. Pokażę Wam skład. No oczywiście dziewięćdziesiąt dziewięć. Niektóre postacie mają, gracze posiadają już różnego rodzaju właśnie umiejętności specjalne. Umiejętności specjalne e, można bez problemów usuwać, więc jeśli komuś się nie podobają, może usunąć, e, dać własne. Wszystkie są na dziewięćdziesiąt dziewięć, oprócz jednej karty, dokładnie to Aguero. E, jeśli oczywiście klikam tutaj za szybko, możecie sobie w każdej chwili wziąć i, i zatrzymać na filmiku, e, zobaczyć danego gracza, no i później oczywiście dalej e, przesłuchiwać. No i tu oczywiście mam taki mm, skład. Nim się skończy event, bo jest do soboty, więc prawdopodobnie, więc po prostu będę kontem się dalej opiekował. Aguero zrobię na dziewięćdziesiąt dziewięć, tak żeby był cały podstawowy skład maksymalnie wymaksowany. Można oczywiście później samemu resetować te skille, na nowo ustawiać. Chodzi o to tutaj, żeby właśnie zrobić sobie to po swojemu. No tu jeszcze jest rezerwa. Kolarow. Fernando nie jest na maksymalnym poziomie, jest czternasty. No i tu jeszcze oprócz tego mam na przykład bramkarza na dziewiątym poziomie, Navas również na dziewiątym poziomie. Także można sobie dowoli to ustawić. No i jest jeszcze kilka kart specjalnych. Nie, nie będę ich tutaj trenował, sobie sami dodacie. Ewentualnie ta osoba, która wygra, sobie po prostu doda sama te karty specjalne. Bo nie wiem w sumie, czy będzie, czy zostawi sobie bramkarza na ósmym poziomie, czy po prostu będzie rozwijała na dziewiątym. Ale ogólnie skład jest sto na sto. No i teraz już wracając do sedna sprawy, czyli do pytań. Na początku filmiku przedstawiłem się z imienia, nazwiska. Można znaleźć Na pewnej stronie, ewentualnie na jakimś profilu czy coś w tym stylu. Chodzi o to, że musicie mi w jednej odpowiedzi udzielić informacji na temat tego, ile mam lat. Kolejne pytanie to, w którym klubie piłkarskim spędził najwięcej grając w piłkę nożną Marian Janoszka? Kto zdobył mistrza świata w piłce nożnej w dwa tysiące szóstym roku? Kto jest przewodniczącym prezesem klubu piłkarskiego Manchester City? I teraz mam już troszkę zagadek, znaczy jedną zagadkę i jedną taką do rozwiązania ogólnie pytanie. Co jest cięższe? jeden kilogram pierza czy kilogram żelaza? No i ostatnie tutaj pytanie. W jakim języku słowo gratuluję napisałem na forum? To słowo jest ukryte na ostatnich stronach, musicie je znaleźć, a później po prostu zna-, to ono jest napisane w innym języku. Ono jest, znaczenie tego słowa to jest gratuluję, ale musicie po prostu odgadnąć, w jakim języku napisałem na forum. Później wylosujemy zwycięzcę. No i oczywiście jeśli nikt na przykład nie wygra, to konkurs zostanie przedłużony. Jeśli nikt po prostu nie, nie odpowie prawidłowo na zadane przeze mnie pytania. Także będę już kończył, tak żeby nie, nie za długo ten filmik nie leciał, żeby nie zanudzać. Także do zobaczenia, do następnego razu. Czekam na Wasze odpowiedzi. Na forum oczywiście, wiadomości prywatne na forum United Eleven. Tam proszę mi wysyłać odpowiedzi. Także to by było na tyle. Cześć.